Cześć, witam Was w piątym odcinku programowania mikrokontrolerów PIC na przykładzie PIC12F629, a w zasadzie u mnie 675. W poprzednich odcinkach no nie sposób się z nimi nie zapoznać, dlatego że ta wiedza jest potrzebna do dalszego działania, tak jak to dzisiaj zrobiliśmy. Przechodzę na nocie katalogowej od razu do tej tabelki. W każdej nocie katalogowej znajduje się taka tabelka porównawcza. Mamy te dwa piki. Już we wcześniejszych odcinkach mówiłem, że 629 nie posiada 10-bitowego w ogóle żadnego bitowego AD, czyli przetwornika analogowo-cyfrowego. I tym w zasadzie one się tylko różnią, czyli tą jedną kreseczką tutaj. Obydwa posiadają komparatory, obydwa posiadają timery, dwa zresztą, 8 i 16-bitowe, tyle samo pamięci, tylko 675 posiada przetwornik analogowo-cyfrowy. Będziemy się tym bawić później. To już wyjaśniałem wszystko w odcinku drugim, więc nie będziemy się tutaj zagłębiać. Ja mam podłączony w tej chwili moje diody, zobaczcie, które są tutaj, czerwona i niebieska, żeby było ładnie, do pinu GP1 i GP0, czyli szóstej i siódmej nóżki układu. Żeby było już wiadomo, która jest która, to niebieska jest podłączona do szóstej, czyli GP1, a czerwona podłączona jest do siódmej. One są podłączone tutaj, jak widzimy, poprzez rezystory. To są rezystory o wartości 1 kOhma. Mam nadzieję, że znacie się troszeczkę na prądzie, a jeżeli nie, to szybkie przypomnienie dla tych, co nic nie wiedzą, co to jest prawo Ohma. Prawo Ohma to jest ten wzór, czyli napięcie U równa się prąd płynący przez obwód razy jego rezystancja, czyli rezystancja tego obwodu. I z tego możemy wyciągnąć prąd, czyli albo rezystancję U dzielone przez R. I dlaczego tu jest napisane to, co jest napisane? Ponieważ na pinie GP0 lub GP1 dostaniemy 5 V, dzielimy to przez 1000 ohmów i mamy 0,05 ampera, czyli 5 mA i takim prądem będą zasilane nasze diody. Szukam tutaj, ale nie widzę, bo w nocie katalogowej, może gdzieś niżej podane jest, jaki prąd może płynąć przez jedną nóżkę tego obwodu, tego pika. W każdej nocie to jest podane. Z reguły jest to 25 mA, ale 25 mA powoduje, że diody świecą naprawdę bardzo, bardzo mocno i obciążają bardzo nam układ wtedy. Więc my wystarczająco dobraliśmy te rezystory, możecie sobie je zwiększyć, licząc to z prawa Ohma, ale nie więcej niż 25 mA. Tutaj natomiast w tej tabeli pin out description, opis wyjść, opisane są dokładnie, co oznaczają i my mamy, zauważcie, podpięte do GP0 i GP1 i na GP0 nas znajduje się bidirectional I/O, czyli wyjście dwukierunkowe, Jest też AD Channel, czyli przetwornik analogowo-cyfrowy. Jest też komparator input, czyli wejście komparatora, a i przetwornik też jest jego, to jest wejście. Jest jeszcze ICSP-DAT, co jest Serial Programming I/O, czyli wejście, wyjście programowania. I co musimy wiedzieć? Że ICSP-DAT pracuje tylko wtedy, kiedy programujemy cały kontroler. Po tym, kiedy skończymy programować, wyjście jest wolne i może działać jako wejście, wyjście, czy jedna z tych trzech opcji powyżej. Komparatora nie będziemy używać, więc należałoby wyłączyć tą nóżkę z komparatora. Analogowego wejścia nie będziemy używać, więc należałoby wyłączyć tą nóżkę z komparatora. I tutaj mamy GPO nam zostaje, bo to będziemy używać. To są sygnały TTL, czyli wysoki lub niski, 0 lub 1. Musimy go ustawić jako wyjście, bo chcemy zapalać diody. Tak samo tutaj poniżej na GP1 też mamy analogowe, mamy też komparator input, drugi jego biegun. Jeszcze mamy external voltage reference, serial programming clock, on będzie niedostępny w momencie, czy skończy się w momencie, kiedy zaprogramujemy. I znowu GP1 musimy ustawić jako wyjście cyfrowe. No dobrze, czyli wszystko fajnie to brzmi, ale jak to zrobić? I teraz następuje najważniejszy moment tłumaczenia istoty mikrokontrolerów, czyli rejestry. Tutaj mamy mapę pamięci, w którym napisane są nazwy rejestrów, które są umieszczone pod danymi adresami w pamięci. I gdybyście programowali go w assemblerze, to ta tabelka jest <laughs> bardzo, ale to bardzo istotna, bo musimy znać adresy pamięci, pod które ładujemy odpowiednie wartości do tych rejestrów, ale my nie musimy tego znać, ponieważ my programujemy w języku C, a to jest język wysokiego poziomu i załatwia za nas całe te problemy. Oczywiście jest bardziej pamięciożerny, troszeczkę wolniejszy, ale dla naszych zastosowań i dla zrozumienia istoty działania język C jest tu jak najbardziej na miejscu. Tutaj jest tabela Special Functions Register Summary, czyli podsumowanie z rejestru specjalnego stosowania. I o co chodzi w ogóle z tym, że kontroler jest 8-bitowy? Myślę, że większość z Was wie, ale ci, którzy nie, to te parę słów wyjaśnienia się należy. 8-bitowy oznacza, że tak jak widzicie, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Komórka pamięci ma 8 bitów i do tej 8-bitowej komórki ładowany jest jakiś stan rejestru i te rejestry plus bity można porównać do takich małych włączniczków. Zacznę od rejestru ANSEL. Wytłumaczę na jego podstawie parę rzeczy. Po pierwsze, rejestry z reguły nazywają się tak, żebyśmy zrozumieli, co oznaczają, ale w nazewnictwie angielskim.
AN oznacza analogowy, a SEL oznacza select, więc dzięki rejestrowi ANSEL będziemy mogli wybrać sobie odpowiednie wejścia analogowe ANS0, ANS1, ANS2, ANS3 lub ustawienia inne, do których zaraz dojdziemy, ale tu już wiemy, że mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bitów zajętych. Ten bit oznaczony 0 jest najmniej znaczącym, tak to się mówi, a ten jest najbardziej znaczącym w tej serii 7, a tu jest kreska, ponieważ ten bit ósmy jest niewykorzystany w rejestrze ANSEL i wiele takich miejsc jest. Zobaczcie, w tym znowu 4 są niewykorzystane. Tu w ogóle, on tu już nie ma znaczenia. Tu na przykład dwa mniej znaczące bity są w OSCAL i tutaj też jest ciekawe. OSC oznacza oscylator, a CAL prawdopodobnie kalibrację. Nie jestem pewien, ale możemy zajrzeć do noty. W tej chwili nie wszystkie znam. Poszukamy tego rejestru rozpisanego i zobaczymy, co oznaczają jego poszczególne bity. Tu już ciekawostka też jest, zobaczcie, że widać w tej tabelce na samym końcu, jaką wartość przyjmują poszczególne bity po włączeniu mikrokontrolera. Czyli 4 ostatnie, czyli najmniej znaczące, są jedynkami, a 3 następne są zerami. No i jeszcze jedna kwestia, ANSEL ma trójeczkę tutaj. Pytanie dlaczego? Ponieważ PIC 12F675 only, a to dlatego, że tylko ten PIC wśród tych dwóch pików, które opisuje nota katalogowa, ma przetwornik analogowo-cyfrowy. Wszystko się zgadza? Wracam do spisu treści i widzę, że Analog to Digital Converter jest pod 43 na tej stronie. Mógłbym też szukać Ctrl F i wpisać ANSEL. I może tak zróbmy na początek. No, pokazał mi się tu, w pamięci, pokazał mi się w tej tabelce, którą przed chwilą studiowaliśmy, ale też jest tutaj na przykład w opisie portów GPIO, ale to jeszcze jest za mało dla nas. My poszukujemy konkretnej tabelki. Tutaj też jest Summary of Register Associated with GPIO, czyli takie, które współpracują z GPIO, które są zależne. <laughs> Kiedyś wrócimy do tego na pewno, ale tutaj mamy tylko to samo, co mieliśmy w tamtej tabeli poprzedniej. I czy dotarliśmy? Option Register też nie, bo to jest inny rejestr. Szukamy dalej. Tu mamy ANSEL Register 7.2, czyli mamy już podane, pod jaką tabelką znajduje się ten ANSEL, ta tabelka 7-2 i zobaczcie, jesteśmy na 43 stronie, więc blisko tego, co nam podpowiedział spis treści, a dokładnie w zasadzie to, gdybyśmy tu skoczyli, byśmy byli bliżej i szukamy sobie tabelki 7-2. Ona gdzieś tu jest 7.1, to jeszcze nie.
I 7.2, proszę bardzo. Wszystko w nocie można znaleźć dosyć łatwo, tylko trzeba troszeczkę umieć się po niej poruszać. I jest napisane ANSEL Analog Select Register. Wszystko wiadomo. No dobrze, mamy tak. Tabelka zawsze zawiera jakiś nagłówek. Zauważcie, że tu jest R łamane na W i pod spodem jest legenda Readable bit i Writable bit. Czyli można go odczytywać i zapisywać. Wszystkie są takie same. 0 oznacza, że bit is cleared, wyczyszczony, a 1, że bit is set, że jest ustawiony. To dokładnie było w tej tabelce, którą widzieliśmy. 4 jedynki i 3 zera. I teraz po kolei jedziemy sobie od najmniej znaczącego, może zacznijmy, czyli mamy ANS3 do ANS0. Zobaczcie na zapis. ANS3 dwukropek ANS0. Analog Select Bits. Czyli wybieramy sobie, czy są analogowe, czy nie i czy są wejściami. Czyli mamy tak. Jeżeli jest jedynką, to jest analog input i one są ustawione wszystkie na jedynki, więc są jakby z założenia po uruchomieniu od razu wejściami analogowymi. I już tu można od razu powiedzieć, że diody się nie będą chciały zapalać, dlatego właśnie, że są analogowe, a nie digital. Ale jeżeli ustawimy ANSEL w bitach od 0 do 3, czyli najmniej znaczących na 0, to wszystkie te porty analogowe będą mogły być ustawione jako cyfrowe wejścia lub wyjścia. Powyżej mamy bity od 4 do 6. No i tutaj widzimy od razu, że w tym rejestrze ANSEL znajdują się dwa rodzaje bitów, które są w takiej nomenklaturze zapisane. No i co to jest AD Conversion Clock Select Bits? No chodzi o to, że dla przetworników analogowo-cyfrowych nie możemy zasuwać, w cudzysłowie powiem, z pełną prędkością naszego zegara, nawet wewnętrznego, który możemy ustawić na przykład na 4 MHz, bo tutaj właśnie to widzimy, Precision Internal 4 MHz Oscillator Factory Calibrated to plus minus 1%, ale chodzi o to, że przy tej prędkości, którą oferuje nam mikrokontroler 4 MHz wewnętrznego zegara, gdybyśmy zostawili tą 4 MHz prędkość, to odczyt przetwornika analogowo-cyfrowego mógłby się nie odbyć, ponieważ sygnały analogowe potrzebują więcej czasu na ich odczyt, to wtedy musimy ten oscylator wewnętrzny, czyli frekwencja, znaczy nawet nie wewnętrzny, każdy, czyli jego częstotliwość F oscylatora złamać na przykład przez 32 i on będzie dla przetwornika analogowo-cyfrowego działał po prostu z prędkością 32 razy mniejszą. I dzięki ustawieniu tych bitów trzech możemy sobie to skonfigurować aż w taki sposób. Zobaczcie, czyli nawet do 64 dzielone na 64, wystarczy, że poustawiamy je odpowiednio. I teraz pokażę Wam tylko w programie MPLAB X IDE i w miejscu, które stworzyliśmy już sobie w poprzednim odcinku, czyli nasz nowy projekt, gdzie wpisujemy konfigurację tych bitów, a mianowicie w funkcji main, ale nie w pętli while, bo pętla while jest już tą pętlą, która wszystko wykonuje, a same ustawienia możemy zrobić przed pętlą.
Wystarczy napisać ANSEL. Zauważcie, że zmienił barwę z czarnej na inną. <laughs> Nie wiem, jaki to jest kolor. I tutaj w postaci bitowej wpisać na razie taką konfigurację, jaką mamy podstawową, czyli 0, 0, 0, 0. Pamiętajcie, że bit 8, czyli numer 7 tak naprawdę, jest pusty, ale jest zerem według tej tabelki. Później mamy 3 zera i później mieliśmy raz, 2, 3, 4 jedynki, średnik. To jest nasza konfiguracja podstawowa zgodna z notą katalogową. 1, 1, 1, 1, 0, 0, 0. Czy ja tam za dużo postawiłem? Aha, i 0, <laughs> przepraszam, dobrze, bo ten jest unimplemented bit, jest odczytywany jako 0. I teraz, żeby skonfigurować naszą nóżkę w układzie szóstą i siódmą, musimy dowiedzieć się, które z tych czterech bitów odpowiadają właśnie za te nóżki. No to spójrzmy. Tutaj tego nie widać. Tu nic nie jest napisane. Mamy tylko ANS3, ANS0, więc najlepiej skoczyć do rysuneczku, który można otworzyć sobie w komputerze w innym miejscu na przykład. I zobaczcie, AN0, AN1, AN2 i AN3. Nie ma S co prawda, bo tam chodzi o bity select, ale tu mamy wyjścia i muszą odpowiadać tym numerom, więc dla nas jest to bit najmniej znaczący i bit zaraz za nim, czyli AN0 i AN1, który ustawimy sobie w naszym programie na 0. I teraz możemy sobie skomentować ustawione jako cyfrowe I/O. To, co było w nocie katalogowej. Teraz musimy zająć się GP, GP0, GP1, GP2. No i tutaj jest ciekawostka, jak tego szukać. No oczywiście musimy zobaczyć wejścia, wyjścia cyfrowe. Trzeba przeszukać notę katalogową. Najlepiej zacząć <laughs> oczywiście od spisu treści. Zobaczcie, GPIO ports. Chyba mówi nam to dużo. GP już wiemy, IO wiemy, że są wejścia, wyjścia, więc strona 21. Proszę bardzo, najlepiej znaleźć znowu rejestr 8-bitowy, który steruje tymi właśnie portami. Ale tu jest coś ciekawego napisane. GPIO and the TRISIO Register. Tu poniżej napisane jest, że GPIO jest 6-bitowej szerokości dwukierunkowym portem, dla którego odpowiednim rejestrem kierunku jest TRISIO. Jeżeli ustawimy TRISIO na 1, to ustawi, czyli odpowiednio zrobi odpowiedniego GPIO pin ustawi na wejście. Jeżeli na 0, to wiadomo, że już można się spodziewać, że na wyjście. Więc my szukamy TRISIO, bo TRISIO tu jest napisane, obsługuje od 0 do 5 bitu, licząc od prawej, i jeżeli jest jedynka, to konfiguruje go jako wejście, jeżeli jest 0, to konfiguruje jako wyjście. Więc my potrzebujemy wyjścia. To co powinniśmy zrobić, moi drodzy? Chyba już się domyślacie. T, R, I, S, I, O.
Zmienił kolor, to oznacza, że poprawnie go programujemy, <laughs> czyli jest on w pliku nagłówkowym xc.h rozpoznany. Napisałem sobie, że wyzerowałem wszystkie bity, ale spójrzmy w notę. Dwa ostatnie są zupełnie niepotrzebne, można byłoby je ominąć, ale nie ma takiej potrzeby. Ładniej to się pisze, jeżeli jest ich 8. No nie zawsze jest to potrzebne oczywiście, ale w tym przypadku tak można zrobić. Normalnie mają jedynki, zobaczcie. Co ciekawe, tutaj TRISIO 03 jest tylko do odczytu, a nie można w nim zapisywać, czyli nie możemy podawać stanów wysokich i odczytywać jego wartości, tylko możemy czytać z niego, czyli możemy zrobić go jako output. No dobrze, jeszcze raz spójrzmy, 0 czyni z nich outputy, czyli wyjścia. No pięknie. Ustawiliśmy wszystkie jako wyjścia. Gdybyśmy chcieli któryś z nich ustawić, czyli te, pamiętajcie, 6 tylko, jako wejście, to wrzucamy tu jedyneczkę. Dla pewności jeszcze powinniśmy wyzerować komparator, ponieważ na wejściach GP0 i GP1 znajduje się takie oznaczenie jak CIN plus i CIN minus, to jest komparator input, komparator input na minus. Więc warto byłoby zająć się tym i znaleźć odpowiedni rejestr. Na pewno on będzie cconf na przykład, czyli jakiś konfigurator komparatora, ale najlepiej wejść w spis treści, tu jest komparator module i 37 strona, więc szybciutko do niego przeskakujemy. I już mamy comcon, czyli komparator konfigurator i od razu widać, że po włączeniu wszystkie bity są wyzerowane, więc dla pewności, żeby nic nam się tu nie włączyło, też wyzerujmy go w taki sam sposób, czyli piszemy comcon. Niestety nazwa nie została rozpoznana, więc chyba coś źle napisałem, bo tam nie jest comcon, tylko cncon. Tak właśnie. Widzicie, łatwo rozpoznać poprawność. Komparator wyłączony. No to słuchajcie, jesteśmy blisko zaprogramowania już naszego pika, żeby dioda przynajmniej jedna się zaświeciła. I chyba na tym zakończymy <laughs> dzisiejszą lekcję, bo to już szaleństwo, to jest naprawdę długi film. Jesteśmy w pętli while. No i co? Spróbujmy ją zapalić. Co trzeba zrobić, żeby zapalić diodę? Trzeba dowiedzieć się, jak zapisuje się w języku C coś takiego, żeby właśnie ten GPIO port, czyli na 21 stronie, o, mamy tu GPIO, to są bity. Spróbujmy tak zapisać. Jeżeli rozpozna nam kompilator to, no to jesteśmy w domu. Czyli port po prostu ustawiamy jako jedynkę, żeby podać mu stan wysoki. Tutaj to jest napisane. Jeden port pins dajemy na większe niż high voltage. Zapalmy tylko czerwoną diodę GPIO 0. Czyli w while'u wpisuję GPIO 0 i tutaj robimy build main project.
A zobaczcie, przeszedł kompilację, czyli dobrze wywnioskowaliśmy. No i teraz, jeżeli przeszedł kompilację build successful, no to spróbujmy obgrać tutaj naszego pika. Wciskam programowanie. Tutaj zapalają się diody i coś się dzieje. Na ekranie widzicie ostrzeżenie o tym, czy na pewno możemy używać 5-woltowego zasilania. Tak. W tabelce komunikatów właśnie wyskoczył nam Target device was not found, ponieważ VDD dla niego nie jest włączone. Czyli przypominam z poprzednich filmów: Production, Set Project Configuration, Customize, PICkit 3, Power i zobaczcie, wyłączone jest faktycznie napięcie, wszystko się zgadza, mądra maszyna, ustawiamy 4,75, to wystarczy, bo można programować go od 3 V. OK. Wyczyszczę ten okno komunikatów prawym klawiszem i clear i jeszcze raz próbujemy wczytać program na naszego pika. Znowu tutaj nam status na zielono, znowu tabelka z ostrzeżeniem. Próbujemy dalej, coś mruga w oknie, zobaczcie, dzieją się rzeczy. Programming Verifying Complete, ale dioda się nie świeci. Zobaczcie, nasza dioda się nie zapaliła. I czemuż to czemuż, ach czemuż. Moi drodzy, już wiem, przegapiłem jedną bardzo ważną rzecz. Każdy mikrokontroler PIC, a także inne mikrokontrolery posiadają zestaw bitów konfiguracyjnych, które należy skonfigurować na samym początku, żeby mógł on w ogóle wystartować. Jak to zrobić tutaj w programie? Wchodzimy po prostu w Production i tutaj mamy ustawienie Set Configuration Bits. I pierwszym bitem konfiguracyjnym jest FOSC, FOSC. I tutaj możemy od razu przetłumaczyć to jako Frequency Oscillator, <laughs> czyli już widzimy, że to znowu to nazewnictwo jest skrócone, ale odpowiada czemuś. Oscillator Selection Bits. Wybieramy tym bitem oscylator, w zasadzie tym rejestrem. I tutaj są bity, które można poustawiać w nim. No i co tu musimy wrzucić? Słuchajcie, możemy sobie ustawić na przykład XT, na przykład. I teraz mamy oscylator Select Bits XT, XT oscylator, Crystal Resonator. I już wiemy, że coś trzeba zastosować. Crystal Resonator to nie jest wewnętrzny rezonator, czy też oscylator tego układu. I trzeba go na GP4 i na GP5. Zobaczmy, jak to się ma w nocie. GP4, OSC2 i GP5, OSC1. Tu podłączamy oscylator w odpowiedniej konfiguracji, zapewne z jakimiś kondensatorami dobranymi. Różnej częstotliwości mogą być te oscylatory, więc my nie chcemy tego wykorzystywać, ponieważ ta nóżka i ta nóżka będą już zajęte, a my chcemy mieć przynajmniej 4, 5 w zasadzie, mieć przynajmniej nóżek wolnych, więc dla naszych zastosowań z powodzeniem możemy wykorzystać Intrcio, a intrcio to jest wewnętrzny oscylator. Jak znowu wskazuje nazwa, int-osc, czyli internal oscillator. IO function on GP4 pin, IO function on GP5 pin, czyli na pinach GP4 i GP5 od razu znajdą nam się funkcjonalności wyjścia, wejścia, czyli nasze cyfrowe będą działać i mamy je uwolnione. Co więcej, dodam, że Intrcio pracuje z częstotliwością, która też jest podana w nocie katalogowej, to jest 4 MHz w przypadku tego kontrolerka, no i to nam wystarczy. Druga pozycja to WDTE, Watchdog Timer Enable Bit. Ten bit służy do tego, żeby włączyć Watchdoga, a Watchdog to jest takie urządzenie, że w momencie, gdyby się coś zawiesiło w tym kontrolerze i on się zatrzymał, to Watchdog jest w stanie skontrolować tą sytuację, widzi, że wszystko stoi i restartuje go. Natomiast przy naszym zastosowaniu kostki do gry możemy sobie włączyć i wyłączyć prąd, więc no moglibyśmy to zrobić, ale bez przesady. To następna funkcjonalność, którą zajmujemy ten kontroler, więc nie ma sensu tego utrzymywać przy takim błahej sprawie jak kostka do gry. Jeżeli to będzie urządzenie, od którego będą zależały naprawdę wielkie rzeczy, to wtedy Watchdog jest bardzo przydatny. Power Up Timer. Jeżeli podłączamy oscylator na przykład zewnętrzny albo nawet wewnętrzny, to ten nasz kontroler musi się, że tak powiem w cudzysłowie, rozbujać. Czyli w momencie, kiedy tam będzie wykonywał ważne operacje, jakieś zliczania, liczniki, czas, nie wiadomo co jeszcze, może jakieś uruchomienie jakiegoś w pewnym czasie, po pewnym czasie jakiegoś urządzenia, to najpierw powinien się rozbujać, czyli na przykład ustabilizować się oscylator i wtedy dopiero mógłby wystartować, więc tu tym bitem, jeżeli go ustawimy, to będziemy mogli sterować pewną zwłoką, jaka by nastąpiła w momencie kiedy uruchomienia, natomiast my nie potrzebujemy, więc oczywiście off. MCLRE, pamiętajcie, że tu mamy ten pin MCLR i on jest potrzebny nam, on musi być włączony, bo musimy mieć komunikację przecież, żeby móc programować kontroler, więc zostawiamy go włączonego. I teraz BOREN. Brown Out Detect Enable Bit. Tu chodzi o to, że jeżeli nasz kontroler będzie niestabilny napięciowo, że na nim będzie niestabilne napięcie i będzie spadało poniżej napięcia zasilania gwałtownie czy też powoli, to Brown Out potrafi go zrestartować, przywrócić do początkowych ustawień, żeby wystartował jeszcze raz i żeby pracował dalej. Możliwe, że takie rzeczy się przydarzają właśnie w jakichś maszynach, więc jest to potrzebne, natomiast nam na pewno nie, więc go wyłączam. Te dwa CP i CPD dotyczą pamięci, pamięci programu, pamięci danych i tutaj można je włączyć lub wyłączyć. U nas te bity protekcji są wyłączone i tak niech będzie, bo jak je włączymy, to nie będziemy mogli ich zaprogramować <laughs> prawdopodobnie. Muszę doczytać jeszcze o tym, dokładnie nie wiem, ale naprawdę wrzućcie to w ChatGPT i Wam wszystko wytłumaczy.
Jak teraz to, co skonfigurowaliśmy, te 3 bity zmienione i te wszystkie inne jeszcze konfiguracyjne, przerzucić do naszego programu w to miejsce? Przecież nie w taki sposób mógłbym to skopiować, ale to raczej nie zadziała. Wystarczy, słuchajcie, kliknąć prawym klawiszem i zrobić Generate Source Code to Output i już mamy piękny plik wygenerowany. Zabieram sobie to, czyli Ctrl-C, ponieważ include XC, czyli include XC mam już wpisany, Ctrl-C. Tutaj wrzucimy sobie Ctrl-V. Zobaczcie, jak piękny config z opisami. Jeszcze raz przypominam, wrzucajcie w ChatGPT, on Wam prawdę powie, lub ewentualnie w Binga. No i teraz pytanie, czy jak tu kliknę, to to zadziała. Po pierwsze, zobaczmy, czy się skompiluje. No, kompilacja przeszła bez problemu. Po drugie, zobaczmy, co się wydarzy, jak wciśniemy tutaj obgranie naszego, czyli programowanie naszego kontrolera. Oczywiście tutaj diody sobie mrugają. Coś się dzieje, tutaj też mrugają, co ciekawe. Jest! Zobaczcie, świeci się nasza dioda. Programming Verify Complete, czyli dioda się zapaliła. I szybciutko, gdybyśmy chcieli sobie tą zgasić, a zapalić drugą, wystarczy nam tutaj tylko zmienić na jedynkę i już, zobaczcie, wciskam znowu kompilację razem z obgraniem, z programowaniem, powinny się zmienić na niebieską. Zobaczmy, czy to zadziała. I jest niebieska. Sterujemy już dwoma diodami. W następnym filmie będziemy sobie te diody zapalać na zmianę, będziemy je nimi mrugać, a także dołożymy jeszcze kilka diod i zobaczcie, co się wtedy będzie działo. Na dzisiaj starczy.